Szanowni Państwo, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj na obiadek polecam z mojej kuchni goloneczkę z indyka z papryką żółtą, papryczką konserwową czerwoną, rzodkieweczki. Można tak udekorować, jak ja zrobiłam. Po prostu zrobiłam też rzodkiewki w taki sposób, ogórki moje własne w taki sposób. I zanim wszystko to, co jest tutaj jadalne, Państwo zjecie, a ktoś trzyma dietę, to na pewno będzie nasycony. Trzeba powoli jeść i dobrze gryźć. A trzeba jeszcze w tej goloneczce z indyka uważać, bo ma takie ości. Gotowana z wody. Nie posiada wartość energetyczną, natomiast nie ma za dużo kalorii. Także zapraszam zrobić sobie taki obiadek, gwiazdeczki wszystkie, które nie chcą tyć. Zapraszam do mojego obiadku.